Zasubskrybuj kanał, a już zawsze będziesz na bieżąco z nowościami z Minecrafta. Wszyscy nowi widzowie niewątpliwie są zadowoleni z kontentu, jaki tutaj dostarczam. Dołącz do nich. Wydarzyła się rzecz niebywała. W połowie cyklu rozwijania nowego kwartalnego, tym razem letniego dropu, dostaliśmy już wszystko, co jest dla niego zaplanowane. I niestety, co stwierdzam z wielkim żalem, nie jest to tylko i wyłącznie moja dzika nadinterpretacja. Oficjalnie w changelogu wspominają, że w tym tygodniu udostępniają nam ostatnie funkcje dla drugiego tegorocznego dropu. A w dzisiejszym snapshocie została dodana receptura na siodło, nie została dodana możliwość wyłączenia czy dostosowania mgły, przez co cały nasz Minecraft potrafi wyglądać, jakby był po prostu zadymiony, ale za to pojawiła się nowa płyta muzyczna oraz dużo zmian z samą muzyką. Nowej muzyki, oprócz płyty muzycznej, też nie zabrakło. Uczciwie trzeba przyznać, że snapshot, choć mniejszy, należy zdecydowanie do tych przyjemniejszych. Niestety zawodzi mocno fakt, że na letni drop to już wszystko. Jednak pocieszać możemy się jeszcze faktem, że najprawdopodobniej przed nami jeszcze drop jesienny oraz zimowy. Może nie będzie tak źle w tym roku. Zapraszam do oglądania. W związku z tym, że to już koniec rozwoju letniego dropu, oczywiście zmieniła się panorama w menu głównym. Panorama, trzeba przyznać, prezentuje się całkiem przyjemnie. Mamy sporą przestrzeń i oczywiście niedużą ilość nowego kontentu. Dlaczego? Myślę, że na to pytanie każdy potrafi odpowiedzieć sobie sam. Dziwnie moim zdaniem też prezentuje się góra, którą mamy blisko kadru, ale oczywiście ona została tutaj wybrana w tym celu, by zaprezentować nowy, jedyny blok, jaki mamy w tym dropie, czyli blok suchego gasta. Koniecznie w komentarzach dajcie znać, co o tej panoramie sądzicie. Moim zdaniem jest znacznie gorsza od poprzedniej, ale trzeba przyznać, bywały znacznie, znacznie mniej atrakcyjne panoramy. Od teraz w strukturach niestety nie znajdziemy już siodeł, za to będziemy w skrzynkach mogli znaleźć skórę. I tyczy się to oczywiście spawnerów, Ancient City, pustynnych piramid, dżunglowych świątyni, a także w Strongholdzie, czyli twierdzy. Być może zastanawiacie się, jaki to wszystko ma sens i jaki ma to cel. dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku, czyli prawie równiutkie piętnaście lat temu, do Minecrafta zostało oficjalnie dodane siodło. I teraz, po niemal równych piętnastu latach, Mojang zdecydowało się zaimplementować recepturę Siodła. Będę z wami szczery. Tak, siodło jest bardzo powszechnym przedmiotem. Brak jego receptury nie miało za dużo sensu. Ale w Minecraft ogrom rzeczy nie ma sensu. I to jest jego cały urok. Wiele przedmiotów po prostu w pewien sposób się zdobywa, nie mają swojej receptury. Siodło było jednym z nich. Mam wrażenie, że nie jest to najlepsza decyzja Mojangu, choć wiem, że jej nie cofną, ale w związku z tym też pojawi się w najbliższym czasie indywidualny materiał na kanale, gdzie porozmawiamy sobie o tym, że Mojang w ostatnich latach wyjątkowo mocno ułatwia Minecrafta. Wy koniecznie dajcie też znać w komentarzu, jakie macie odczucia co do tego siodła. Chętnie poczytam wasze odczucia i argumentacje. Receptura na siodło odblokuje nam się po podniesieniu przynajmniej jednej skóry. Siodła, zbroje na konie, uprzęże, dywany, na przykład w przypadku lam, jesteśmy teraz w stanie nie tylko ściągnąć, jeżeli mob ma interfejs, ale za sprawą chociażby nożyc, co działa, jak widzicie, całkiem dobrze. Ale jeżeli oczywiście nożyc nie macie, bez problemu możecie zakładać i ściągać te rzeczy tak jak wcześniej poprzez interfejs. Jednak co ważne, nie będzie to możliwe, gdy takiego zwierzaka ujeżdża ktokolwiek, czy to mob, czy na przykład gracz. Również nic z moba nie ściągniemy, jeśli kucamy, ponieważ jeżeli ma interfejs, to po prostu ten interfejs zostanie otworzony. Nożyce w dispenserze też moba nie rozbiorą w żaden sposób. Jest w grze jeden mob, który ma na sobie siodło, ale za pomocą nożyc go z niego nie ściągniemy. I oczywiście jest to Ravager. Deszczowa pogoda we wnętrzach była do tej pory mocno zauważalna. Jednak w dzisiejszym snapshocie zostało to mocno poprawione. Dobrze, że twórcy nad mgłą pracują, ale to jeszcze nie jest to, co ja jako stary gracz chciałbym zobaczyć. Samo zamglenie podczas deszczu również zostało zmienione. Wcześniej moim zdaniem miało świetny klimat. Teraz również jest jak najbardziej klimatycznie, ale już nie aż tak mgliście. Szkoda. Oczywiście również tyczy się to burzy. Wciąż ciemno, ale mniej mgliście. Naprawiony został błąd związany z tym, że Happy Ghast był niszczony przez płynącą wodę. Od teraz bez problemu ją zatrzyma. Bardzo fajnej aktualizacji doczekała się muzyka. Nie tylko za sprawą nowych utworów czy płyty muzycznej, ale i nowych opcji. Jednak nim przejdziemy do opcji, od teraz, gdy zacznie grać kolejny utwór muzyczny w lewym górnym rogu, pojawi się powiadomienie o tym, że ten się zaczął, zobaczymy artystę oraz jej tytuł. Trzeba przyznać, naprawdę jest to prosta, świetna zmiana.
Wielu graczy na pewno było ciekawych, jak nazywa się muzyka, którą właśnie w tej chwili słyszą. Dzięki temu będą mogli to bez problemu sprawdzić. No chyba że nie zdążą spojrzeć, gdy powiadomienie się schowa. W takim wypadku absolutnie nic się nie dzieje, ponieważ wystarczy włączyć pauzę. Wówczas w lewym górnym rogu cały czas powiadomienie będzie widoczne. Kiedy normalnie podczas rozgrywki go nie widzimy, przy pauzie jak najbardziej jest widoczne. Dodatkowo muzyka od teraz, gdy włączamy pauzę, nie przestaje grać. Dzięki temu klimat Minecrafta na pewno dużo zyska. Oczywiście, w przeciwieństwie do mgły, jak najbardziej to powiadomienie możemy sobie wyłączyć w ustawieniach dźwięku. Ja polecam osobiście mieć to włączone, bo daje to naprawdę dużo fajnego uroku. Jednak jak sami raczej zauważyliście, to nie jest jedyna nowa opcja w ustawieniach dźwięku. Otóż możemy sobie od teraz dostosować częstotliwość odtwarzania muzyki w tle. Domyślnie jest domyślnie, ale możemy sobie włączyć odtwarzanie częste, co jest zdecydowanie fajną opcją, ale moją ulubioną jest oczywiście odtwarzanie muzyki stałe. Dosłownie ciągle będziemy słyszeli nowe, kolejne utwory muzyczne. Jeden się skończy, od razu kolejny się zacznie. Jak dla mnie zmiana wprost doskonała. W tym snapshocie łącznie pojawiło się sześć nowych utworów muzycznych, z czego pięć usłyszymy podczas normalnej rozgrywki na pięciu biomach. Na biomie leśnym, na biomie pustynnym, na biomie gaju, na biomie wiśniowego gaju oraz w Lush Cave. Posłuchajcie najciekawszych fragmentów tych utworów.
I na koniec do omówienia został nam nowy przedmiot, niestety niewiele tych w tym dropie. Jest to oczywiście płyta muzyczna. Wygląda ona bardzo ładnie, jest biała z błękitnym środkiem, estetycznie świetnie. Zdobywamy ją w dosyć oryginalny sposób, a mianowicie Ghast musi zginąć poprzez swoją odbitą przez nas kulę. Fajne nawiązanie do oryginalnego zdobywania płyt muzycznych. Z pewnością jesteście ciekawi, jak to brzmi. Posłuchajcie tym razem całości.
Tutaj również koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o nowej płycie muzycznej. Jak widziałem, opinie w internecie są, cóż za niespodzianka, mocno spolaryzowane. Niektórzy uważają, że to jest rewelacyjne, inni, że totalne dziadostwo. Mi średnio się to podoba, no ale kolejny fajny przedmiot, nie narzekam.
Parę rzeczy zmieniło się w związku ze splashami, czyli żółtym tekstem, który do nas pulsuje w menu gry. Otóż usunięto informację nieletni mile widziani. Zmieniono Pumpakungen na Pumpakungen, tylko że bez spacji. Zmieniono też dziesięć lat górnictwa i rzemiosła na piętnaście lat górnictwa i rzemiosła. Oraz dodano pięć związanych z muzyką oraz Chicken Jockey, co jest słynne chyba z Minecraft Movie, i oczywiście Flint and Steel. I na koniec rzecz, której gracze oczekiwali od dawna, czyli prędkość Happy Ghasta. Niestety niedomyślna, ale możemy ją zmienić za pomocą komendy. Oczywiście atrybut prędkość latania istnieje od dawna, ale nie działał dla Happy Ghasta. Możemy od teraz to wszystko modyfikować. Gdy ustawimy sobie wartość jeden, Happy Ghast naprawdę szalenie szybko będzie się poruszał. Ale co ciekawe, to nie jest najwyższa wartość, jaką możemy mu ustawić. Możemy na przykład mu ustawić wartość dwadzieścia. Wówczas no będą to kosmiczne prędkości. Zarówno do przodu i do tyłu, jak i na przykład w górę. Y, tak, ja już jestem na sześćdziesięcio tysięc-, siedemdziesięciotysięcznej kratce. Zabawa jest przednia, polecam. <laughs>